i Sprawiedliwości.
Panie Przewodniczący, ja proszę o zwrócenie uwagi, bo to pewnego rodzaju, pewnego rodzaju akt,
Właśnie, ale proszę mi dać dokończyć, proszę nie przerywać, proszę nie przerywać, ja panu mówię prosto w oczy, że ja złożę zawiadomienie przeciwko panu.
Panie inspektorze, bardzo prosiłbym ciszej, bardzo prosiłbym ciszej i zmierzać do końca.
Proszę państwa, pa, główny inspektor sanitar, sanitarny twierdził, że procesy produkcji żywności są sprawą producenta. Panie inspektorze, wy sobie jaja po prostu robicie z konsumentów i panie przewodniczący, ja zapraszam wyjazdową Sejmową Komisję Rolnictwa do szpitala onkologicznego na Dolny Śląsk. Państwo zobaczycie, ile tych chorych dzieci na raka jest, ile tam ludzi jest chorych na raka. Minister Jurgiel dopuścił możliwość stosowania Roundupu w Polsce, gdzie wszystkie kraje tego zabraniają. Proszę Państwa, mamy masową umieralność. Mój kolega akurat jest właścicielem zakładu pogrzebowego i jednocześnie patologiem. Proszę Państwa, jak otwiera zwłoki, to mówi, że przerażający widok jest.
Bardzo
Umieralność od trzydziestego roku do pięćdziesiątego, do pięćdziesiątego siódmego. Czy Państwo sobie zdajecie sprawę, o czym my tutaj rozmawiamy? O bardzo poważnym, o, o bardzo poważnym procesie. Pan premier Morawiecki w strategii zrównoważonego rozwoju, kiedy to Prawo i Sprawiedliwość szło do władzy, zapisał Agencję Bezpieczeństwa Żywności. Gdzie dzisiaj to jest? Co żeście jako parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości zrobili przez cztery lata? Oszukaliście rolników, oszukaliście konsumentów, oszukaliście Polaków. I dzisiaj, dzisiaj taka jest rzeczywista prawda.
dziękuję bardzo. Dziękuję, Dziękuję bardzo. Pan inspektor będzie chciał się odnieść.
Znaczy tylko się odnieść tutaj do.